Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Jan Suzin i Irena Dziedzic, najbardziej pechowy kredyt w historii telewizji. Gwiazdy telewizji, Jana Suzina osiemdziesiąt dwa L i Irenę Dziedzic, dziewięćdziesiąt trzy L. Przed laty popczyp P płomienny romans. Wszystko układało się świetnie do czasu, gdy prezenterka nie dowiedziała się o niewierności partnera. Wtedy postanowi się na nim zemścić i zostawiła go z ogromnym kredytem. Pod budynek telewizji podje kreska D kreska A L nicy nowoci samochód A W S P siedemdziesiąt. Zatrzymuje się tu kreska przed drzwiami, by wszyscy mogli podziwiać, jak wysiada z niego gwiazda programu Teleecho. Irena Dziedzic powoli otwiera drzwi, dotykając nogami ziemi, tak by wszyscy mogli zauważyć kreska Y jej szykowne buty. Spogląda wymownie na portiera, szukając podziwu w jego oczach. W pewnym momencie dostrzega zmierzającego w jej stronę Jana Suzina. Uśmiecha się promiennie, jak to zakochana kobieta i wręcza mu kluczyki. W końcu to ich wspólny samochód. Tak się przecie kreska umówili. Irena Dziedzic kilka miesięcy wcześniej poprowadzi ba pierwszy odcinek swojego programu, który bardzo spodoba się widowni. Zbiera batę kreska pochwały szefów. Podoba by się im pytania, jakie w profesjonalny, swobodny sposób zadawa ba uczestnikom. Nie przeszkadza bo im to, kreska e o Dziedzic, jak o nikim innym, plotkowano na telewizyjnych korytarzach. Tematem numer jeden był jej romans z Janem Suzinem, mimo kreska F ci by ba M kreska A T K.
Wszyscy wiedzieli, kreska E jeszcze nie rozwiódł Basi z in kreska Y nierem Januszem Bababanem, a U kreska Z D kreska Y baza mieszka przy ulicy Ho kreska E z prezenterem o zabójczym Giebosie, w którym niebawem mia baza kocha sica badamska widownia. Zresztą do okienka telewizyjnego trafi pądzik Irenie Dziedzic. Raczkujca dopiero telewizja ogłosiła konkurs na prezenterów. Informację o nim przeczytali w gazecie przyjaciele dwudziestopięcioletniego architekta, który w banie zajmował się projektowaniem popularnych M D M-ów. Podsunęli mu J, gdy kreska U kreska wtedy na wielu robi bwra kreska E nieprzepikny, G B boki G bos Suzina. Jednak szanse dostania się do telewizji byby ma B. Z G Bosi Bosi w kotcu ponad dwieście kandydatów. Jeden z osób zasiadających w komisji była Irena Dziedzic, której Suzin od razu wpadł w oko. Ho chyba nie tylko jej, bo Adam Hanuszkiewicz te kreska by za tym, kreska e by go przyj. Spodoba bo musi, jakem body m kreska czyzna wywiza psi z zadania wypełnienia ewentualnej dziury w programie. Kiedy został o to poproszony, chwil pomyślał i patrzce w oko kamery, powiedział, mam dla państwa dobry wiadomo. Po przerwie szykujemy rzecz, która na pewno się państwu spodoba. Oto kreska Telewizja Polska kupi baw pary kreska u serii filmów dla panów, które będziemy nadawać codziennie w godzinach wieczornych. To by poczywicie kreska art, ale w banie poczucie humoru by bo jeden z cech Suzina, która uwiodła dziennikark. Jednak o samochodzie, który zamierzali kupi, rozmawiali na powa kreskanie. Irena, która miała chody w wykreskaszych sferach partyjnych, zabatwi batalon na wymarzone auto. Problem le kreska up w tym, kreska e by bo ono, jak na ówczesne warunki, koszmarnie drogie. Kosztowa bo bowiem sześćdziesiąt pięć tysięcy Z B. Trzeba by bo wice wzi kredyt.
Nie mogli tego zrobić razem, bo przecie kreska nie byli mat kreska ectwem, chodata jej rozwodu zbli kreska a basi wielkimi krokami. Dlatego postanowili, kreska e ona weźmie po kreska lczk na siebie, a Jan Suzin i jego kolega zostan kreska l rentami, czyli osobami, które w razie niezbywacania D W G S zobowiązane do oddania pieniędzy. Do czasu wszystko układa bosi fantastycznie. Mibo kwitba, a kariera obydwojga bywa na jak najlepszej drodze, zatem co miesiące odprowadzali razem do banku stosowny kwot. Jednak w pewnym momencie Jan zaczbe coraz później wraca do domu. Życzliwe kole kreska Anki doniósłby Irenie Dziedzic, kreska E widywany jest na miecie z aktorka Alicji Pawlik. Sielanka pryzba jak batka mydlana. Dziennikarka wystawi za drzwi walizki prezentera, zostawiajcie sobie kluczyki do samochodu. Ale kredytu sama dalej S P baca nie zamierza ba. W efekcie tego u Suzina i jego kolegi pojawi psi komornik. Sprawa zrobi basi tak giebona na telewizyjnych korytarzach, kreska E kierownictwo zwoba bo w tym celu zebranie partyjne. Uchwalono na nim, kreska E skoro towarzyszka Dziedzic nie ma pieniędzy na raty, nale kreska Y jej przyzna premię w wysokości trzy tysiące Z B. Tylko kreska E ona wziba pieniądze i, jak to czasami ze zdradzonymi kobietami bywa, wydaba je wszystkie na ciuchy. A miaba gdzie, bo w banie powstała pierwsza w komunistycznej Polsce, luksusowa marka, czyli Moda Polska. Jan Suzin postanowił dla tego spokoju honorowo S P baci kredyt.
I tylko zboci psi, gdy z daleka widział, jak świetnie ubrana Irena podje kreska D kreska A ich samochodem pod budynek telewizji, by poprowadzi swój cieszcy si coraz W K E Z popularności program Tele Echo.